Niektórzy uważają, że istnieje tylko jeden sposób zwiększenia wydajności oprysku. Poprzez zwiększenie pojemności zbiornika. Niestety nie jest to praktyczne rozwiązanie. Dlatego w firmie John Deere robimy to inaczej. Zoptymalizowaliśmy każdy, a nie tylko jeden aspekt Twojej pracy. Rezultatem jest wysokiej klasy profesjonalny opryskiwacz zaczepiany, który stanowi najlepsze rozwiązanie. Nowy opryskiwacz serii 900i. Opryskiwacz R900i Premium zwiększa Twoją wydajność, zanim wyjedziesz z gospodarstwa, przyczyniając się do usprawnienia każdego aspektu planowania pracy i rejestracji danych. Dzięki zaawansowanym i rozwiązaniom spełniamy wszystkie standardy i mamy pewność przejrzystości zapisanych informacji. Wszystkie dane są zapisywane automatycznie. Możesz przenieść je do komputera lub wydrukować bezpośrednio z wyświetlacza Green Star w kabinie. Tank Fill Calculator od John Deere za Ciebie określa, ile dokładnie potrzebujesz środka chemicznego do swojego opryskiwacza. Wystarczy ustawić żądaną dawkę na hektar i wybrać typ mieszanki. Zaledwie w ciągu kilku sekund Tank Fill Calculator oblicza ilość czystej wody i środków chemicznych potrzebnych do wykonania całej pracy, a także do każdego napełniania zbiornika. A jeśli potrzebujesz uzupełnienia zbiornika, Tank Fill Calculator automatycznie sprawdzi, ile cieczy znajduje się w zbiorniku na podstawie informacji, jak dużo jej zużyłeś. Możesz nawet wydrukować listę, aby przyspieszyć przygotowanie maszyny. Połącz te rozwiązania z systemem Solution Command, a uzyskasz najbardziej komfortową technologię napełniania. Solution Command to zaawansowany system sterowania, który umożliwia automatyczne napełnianie i mieszanie po naciśnięciu zaledwie jednego przycisku. Oznacza to większy komfort bez przepełnienia zbiornika. Dzięki temu potężnemu narzędziu opryskiwacz R900i w krótkim czasie jest gotowy do pracy.
Nawet z pełnym zbiornikiem możesz transportować opryskiwacz R900i Premium łatwo i bezpiecznie, nawet z prędkością do 40 km na godzinę. To oszczędność pieniędzy za każdym razem, gdy przygotowujesz się do pracy. Podwozie i zbiornik zostały zaprojektowane specjalnie w celu zapewnienia nisko położonego środka ciężkości. Dzięki wzmocnionej konstrukcji podwozie wytrzymuje długie lata ciężkiej pracy i transport z większymi prędkościami. Nieważne, czy zbiornik jest pełny, czy pusty, rozkład masy jest zawsze optymalny. Podobnie jest w trakcie obsługi. Wstrząsy i wibracje przeszkadzają bardziej opryskiwaczowi niż operatorowi. Dlatego opryskiwacz R900i Premium został wyposażony w pełną ramę wspornika zbiornika. Dodatkowo ProRoad, nasze opcjonalne podwójne zawieszenie osi z tłumikami poliuretanowymi. Wydłuża żywotność maszyny i czyni transport bardziej komfortowy. Aby utrzymać belkę w najlepszym stanie, w opryskiwaczu R900i zastosowaliśmy system BoomGuard, nasz specjalny system ochrony, który utrzymuje belkę delikatnie, ale pewnie podczas transportu, składania i oprysku. Opryskiwacz R900i Premium wyznacza nowe standardy dla precyzyjnych oprysków. Dzięki inteligentnym systemom takim jak Solution Command lub Sprayer Pro i zbiornikowi o pojemności do 6200 litrów możesz opryskać więcej hektarów niż wcześniej. Belki opryskiwaczy John Deere są jednymi z najbardziej stabilnych i trwałych na rynku. Z recyrkulacją pierścieniową opryskiwacz R900i Premium z niecierpliwością wyczekuje chwili, w której naciśniesz przycisk. Jeśli używasz AutoTrack, naszego systemu automatycznego prowadzenia, to cały proces odbywa się automatycznie. Sprayer Pro w znacznym stopniu zmniejsza omijaki i nakładki poprzez automatyczne wyłączanie sekcji roboczych lub nawet całej belki w chwili, gdy nie jest to potrzebne i włączanie ich, gdy jest to potrzebne. Z opcjonalnym sterowaniem kół i systemem AutoTrack belka zostaje automatycznie wyłączona w chwili, gdy opryskiwacz wjedzie na uwrocie i włączy się po wykonaniu nawrotu.
Kto powiedział, że płukanie i rozcieńczanie musi oznaczać ciężką pracę? Z systemem Auto Dilute można uruchomić większość operacji bez wychodzenia z kabiny. Z cyrkulacją pierścieniową możesz wyczyścić linie opryskowe do zaworów sekcji bez załączania dysz opryskowych. Opryskiwacz R900i Premium pozwala zaoszczędzić czas i wysiłek za każdym razem, gdy płuczesz lub rozcieńczasz, zarówno pomiędzy zabiegami, jak i po zakończeniu dnia pracy. Opryskiwacz R900i Premium to doskonałe narzędzie pracy dla profesjonalistów, którzy wymagają najlepszych rozwiązań. Jest wyposażony w funkcje, które zwiększają wydajność i ułatwiają pracę. Jeśli szukasz inteligentnego opryskiwacza, zapytaj dealera John Deere o szczegóły na temat tej niesamowitej nowej maszyny. Opryskiwacz R900i Premium. Lepszy w każdym wymiarze.